Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy, Challenge w FC. Zagraliśmy, słuchajcie, samymi kobietami, do tego była też jakaś ikona, także moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jaki kolejny challenge chcielibyście zobaczyć. No a my startujemy, a dzisiaj widzimy się na live'iku w okolicach 18, gdzie będzie Hero Max 88. Będzie ciekawie, jak macie jakieś paczuszki, dawajcie na imprezki, ogarniemy. Także do zobaczenia, no i zobaczcie, co się dzisiaj podziało. Start! Moi drodzy, czas na nagrody za FC, mamy kartę eventową! To są karty za ważne mecze SO, ale Szwajcaria? To nie będzie nic dobrego, to nie będzie nic dobrego. Betis, o mój Boże. Ale okej, przydadzą nam się coinsy jak najbardziej. Chociaż nie, to nie jest aż taka zła karta. Rodriguez. On wygląda nice. Pytanie, ile on kosztuje? Tutaj jest potencjał. On fajnie wygląda, więc nie rozumiem tej wartości, no ale... O, mamy tutaj, zobaczcie, tu inform, tu karta specjalna, nowa eventowa, więc na tym RTG też ładnie leci. Tutaj USA, Stany Zjednoczone. Zerknijmy, co ciekawego tutaj poleci. Washington. Okej. Pani Morris. Czy to nie jest duplikat? Duplikat. Kolejna paczuszka, 80+. Plus. Jest walkout. Ej. Bramkarz, Argentyna, będzie Martinez. Pytanie, ile Emiliano kosztuje? 87 overall, bramkarz Premier League. No jest troszkę używany. Natomiast jak z jego użytecznością i wartością, zaraz się przekonamy. Faktycznie te ważne mecze ciekawe, słuchajcie, bo coś nam tutaj poleciało. Z 15 koła Martinez. Top. I teraz słuchajcie, jeszcze mamy paczkę za 50 tysięcy i w tej paczce za 50k kolejny walkout. Co jest grane? SP Argentyna, no to musi być McAllister. Czy będzie podwójny walkout? Nie będzie. Ale sympatycznie. Ale sympatycznie. McAllister 86. Witamy serdecznie do tego 8-5. Okej, sympatycznie. Na skład kobiet leci przypałka. Rashidat Ajibade dołączy do naszego klubu. Poświęcenie ogromne, ale miejmy nadzieję, że się opłaci. Że Ajibade poprowadzi nasz zespół. Ale Ajibade odda. O mój Boże, ja czuję, że będzie rekord winków. I Chowinga. Jesteśmy gotowi? Jesteśmy gotowi, widzowie. Jesteśmy gotowi. Ewa Pajor, Ajibade, Ajibade, Ewa Pajor i to jest pierwszy gol oficjalnie. Rzęziary z Gdańska obejmują prowadzenie. Let's go. Patri, podaj. O, ale pięknie, doskonale, perfekcyjnie. Rzęziary z Gdańska, 2-0. Let's go, Ewcia. Ewa Pajor, dwie brameczki w debiucie. Matko jedyna. Ewa Pajor, Diani, uderzenie. Bronimy. I jest i ona. Ajibade. Strzelcem gola 3-0 w pierwszym meczu. No, FC Women.
Na razie sympatyczny początek, sympatyczny. A my wygrywamy pierwszy meczyk. Zyszko przegrywa, Karolina GD 2012 wygrywa. Bardzo ładnie. Jedzie, jedzie, jedzie. Tak jest, tak jest. To jest GG. Dżęziary Gdańsk. W tym momencie strzelają bramkę na 4-0. Niestety to jeszcze nie jest Rage Quit. Ech. A jednak Rage Quit. Okej, jednak Rage Quit, spokojnie, spokojnie. Także wygrywamy, wygrywamy. Mamy to. Moi drodzy, nagrody u Karoliny GD 2012, proszę Państwa, Dżęziary Gdańsk. Udało się. 9 winków składem kobiet. Wydaje mi się, że plan został zrealizowany idealnie. Tak myślałem, że zakręcimy się w okolicach 8 zwycięstw, ale udało się dziewiątkę. Będzie tutaj też paczka z Hero. Wysokie foderki, słuchajcie, wysokie foderki są potrzebne, bo kluczem tutaj, żeby z tych paczek zrobić potem ikonę, więc mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Zacznijmy, słuchajcie, od paczki z informem. Wymienny inform. Czy będzie walkoucik? Będzie nad walkout. O kurde, eneczka. I to będzie Guirassy. To jest dobra wiadomość. 86 inform. Wymienny. Będzie można tutaj coś pokombinować. Albo na sprzedaż, albo właśnie na przepałkę do tej ikony, więc jak najbardziej okej. Dobra, wybieramy. Bierzemy oczywiście tego Guirassy'ego. Przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej paczuszki, a kolejna paka niech będzie, słuchajcie, 87 overall. Tutaj gwarantowany walkoucik, jak najwyższy overall, mile widziany. Janek Oblak, myślę, że ok. No ale jak jest 8-7, no to wiadomo, że tutaj mogliby poszaleć na jakąś 90, jakimś chociażby De Bruyne, ale przyjmujemy Janka 88, bo tym Jankiem bez problemu będziemy mogli tutaj uzupełnić jakiś składzik o ikonę. Teraz 10 razy 82 plus będzie karta eventowa, no to niech się dzieje. SO Szwajcaria. Rodriguez, oj, on jest fajny, ale niestety problem Rodrigueza polega na tym, że jest nic nie warty. Oprócz tego Oberdorf, a więc mamy podwójny walkout z cyklu. Widzowie odetchnęli z ulgą. Tutaj Dżęziary nie zarobią zbyt wiele, no ale okej. Jest też Bright, okej, bierzemy. No i teraz, proszę Państwa, mamy pakę z Hero i 15 razy 81 plus, kolejna karta eventowa. A to chyba znowu będzie Rodriguez, <laughs> słuchajcie. Więc no właśnie. Pytanie, czy podwójny walkout? Zerknijmy. Wydaje mi się, że tam był podwójny walkout. To oznacza, że jest Rodri 9-1. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Rodriguez plus Rodri 91. No jesteśmy w domu, jesteśmy w domu pod kątem zrobienia ikony, więc nice. Let's go. 87 Hero. Zerknijmy, co będzie tym razem i zobaczmy, jest walkout, dobra wiadomość, jest eneczka.
I to jest Dimitar Berbatow. To jest Dimitar Berbatow 87. Niestety. Moi drodzy, zerknijmy. Wróżba, jaka ikona poleci? Aha. To chyba... No chyba, że lecimy do Afryki. O, proszę bardzo, jest cień motorniczy. Proszę bardzo. No to w takim przypadku jakiś SN byłby ok. Jakiś SN byłby ok. Ale czy tak będzie, zobaczmy, moi drodzy, ikona na rzęziarach. Wygląda mi na Crespo lub Larsona. To nie może być nic dobrego, prawda? Argentyna. Hernan Crespo. Prawdę mówiąc, no nieciekawiej, wolałbym chyba grać i tak z złotym Malenem. No ale sprawdzimy go pewnie, tak? Pewnie sprawdzimy, chyba że będziemy musieli go squicksellować za momencik. Dobra, otwieramy, moi drodzy, piczki Zarasza, 14 pików przeróżnych i zaczynamy ciekawie, bo jest Akanji 84 overall, więc myślę, że spoko. W kolejnych pikach raczej tak kolorowo nie będzie. No właśnie. Chociaż ten sam overall, więc no dobra, może jednak będzie kolejny piczek. I tu mamy pana Gordona 82 overall. Kluczem wiadomo będzie dojście do tych pików. Chyba z cyklu 83+ tam jest. Tutaj Acuña. No dużo tych 8-3, 8-4. No ale wiadomo, że tutaj liczymy na jakiś walkoucik, żeby było. Jest Espino. Rayo Vallecano wjeżdża na rejony. Tutaj oczywiście pan Morata. Po Moracie zaglądamy do Koulibaly'ego. Okej. I teraz trzy piczki do końca. Po raz pierwszy pan Cygankow. Po raz drugi wjeżdża, o Boże, Danza Kuduro. Nie no, tragedia. I 10. piczek. Jeszcze 4 będą po tym, ale tu jest Openda. No w końcu coś takiego nawet okej. No i teraz te najlepsze. Piki 83+, pik 84+ i zaczynamy Trentem. 86 od razu w pierwszym jest walkoucik, więc całkiem okej. W drugim piku natomiast mamy Vitinhę 85, więc tutaj już zdecydowanie lepiej, zdecydowanie wyżej overallowo. W kolejnym piczku jest nieco gorzej, bo mamy Vlahovicia i to jest pik, z którego za każdym razem było 3 razy 8-4+. Jak będzie tym razem? Ło, już myślałem, a tu Mapi Leon. Moi drodzy, 17 piczków przed nami. Tutaj też są, słuchajcie, icon piki ogólnie na wypożyczenie, więc łącznie 17. Przed momentem było 14, więc już tak naprawdę mamy 31 piczków Łącznie. No i teraz zobaczymy, czy coś poleci, bo mamy, proszę Państwa, Rodrigueza. Więc jest karta eventowa nawet z tych pików. Tego się nie spodziewałem. Bardzo sympatyczny Llorente, bardzo sympatyczny Rodriguez, bo tym Rodriguezem jak najbardziej da się grać. Jego cena jest zaniżona z uwagi na wysoki poziom konkurencji, jaki występuje w La Lidze, no bo jednak jest taki, jest Araujo, jest Jules Koundé, jest Eder Militao, jest Rudiger, więc tutaj naprawdę konkurencja jest na najwyższym poziomie i tak naprawdę gdyby powiedzmy była max jakaś, a w sumie jeszcze jest Alaba, jakby była jakaś max dwójka dobrych obrońców w La Lidze, no to Rodriguez pewnie chodziłby po 100k plus, ale w obliczu tak dużej konkurencji, no to Rodriguez jest warty tyle, ile jest warty, ale jak najbardziej jest ok, jak ktoś tam go trafi niewymiennego, obowiązkowy wiadomo cień i na tym cieniu ten Rodriguez jeszcze powinien sobie tutaj pohulać dosyć długo. W każdym razie bierzemy te piczki do klubu, żeby nam się tutaj nie myliły duplikaty i patrzymy, co w tych najlepszych będzie, bo tu już przechodzimy do tych pików 8-3+, 8-4+, tutaj w ogóle jakieś ikony na wypożyczenie, jakiś bohater na wypożyczenie, więc jakiś naprawdę konkretny, fajny zestawik przed nami. W kolejnym piczku 83+, oj, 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 same 83. No i teraz w teorii ten najlepszy 84 i czy standardowy zestaw? Ej, ostatnio nie ma tego zestawu. I teraz pytanie. Nie, tak jest, wybieramy Rafinha. Rafinha jak najbardziej grywalna opcja, więc tutaj Katuta może sobie poczekać, a my na wypożyczenie mamy, łobratku. Galareta Bale'a wjeżdża na rejony. Galareta Bale'a po raz pierwszy, a na wypożyczonym bohaterze zagości kto? Zagości Jaap Stam absolutnie z tej piątki. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Doskonały defensor.